No, dzień dobry. Chciałem dla was ogółem powiedzieć. Dzisiaj Krzysztof Kononowicz mnie chciał wyrzucić. Dzisiaj niedziela jest. Chciał wyrzucić mnie z domu i...
Powiedz prawdę za co?
Jak za co?
Powiedz prawdę za co?
Co za co? A co ty nagadałeś na mnie? Że ja narkoman jestem jakiś i nie wiadomo co, że w majtki nasrałem że ja byłem w szpitalu i chce mnie do Choroszczy wysłać.
Powiedz prawdę za co? A co nieprawda?
Ciekawe za co? Jak ja trzeźwy jestem.
Za narkomanię.
A powinien dawno się leczyć.
Za narkomanię. Ja to nie, ale ty to tak.
A za narkomanię, o, jako narkomanię.
Tak.
Jak ja trzeźwy jestem. O, wczoraj piwo wypiłem. Narkomanię?
Przyszedłeś, co z ust jechało?
Nic nie jechało.
Nic nie jechało?
Nie.
Nie.
A co ty ile razy? To nieprawda? Co nieprawda to jest, tak?
To jest nieprawda.
Jak nie?
To jest nieprawda.
Jak nieprawda?
A ty się nie...
Ja tylko raz w życiu musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko.
Raz.
No pewnie, że raz, a ty non stop waliłeś. Od Tereski wracałeś, kurwa. Wziąłeś całe te i kurwa napierdoliłeś mach. Bramkę otwierałeś, kurwa.
A z czego?
Nawaliłeś, kurwa, śmierdziało.
Nerwów.
Ta, z nerwów.
A z czego?
Sam, widzicie? Sam ogółem powiedział, że wyrzuci mnie z domu i bardzo mu dziękuję. I po prostu 4800 mi oddaj. W tamtym roku k***a, tyle wydałem.
Ludzie powiedzieli, że ty mnie powinien za mieszkanie płacić. Tak.
Ile pieniędzy ja pier...
Jak chcesz spać, idź do swego straj.
Ty nasrany ma no sto śmierć.